Przechadzając się po Wrocław Motorcycle Show 2014 trafiliśmy na naprawdę ciekawą rzecz. Każdy widzi nowe motocykle, każdy widzi customy, to wszystko oczywiście możecie zobaczyć na tej wystawie. Ale jeżeli jest coś naprawdę innowacyjnego, to zaraz nas to interesuje. A taką innowacyjną rzecz właśnie znaleźliśmy na stoisku firmy.
Firma nazywa się Trailers Moto, ale jest właścicielem nowej marki For One, która produkuje przyczepy do przewozu motocykla.
A nie jest to taka zwykła przyczepa. Czym się różni od takiej tradycyjnej motocyklowej przyczepy?
A ta przyczepa przede wszystkim pozwala jednej osobie bardzo szybko w ciągu 2 minut zamontować motocykl na tą przyczepę i ruszyć w drogę.
To jest jakiś nowy projekt z tego, co wcześniej zdążyłeś już powiedzieć.
Tak, tego jeszcze na rynku nie było, przynajmniej nie znalazłem nigdy, więc jakoś zaczęliśmy po prostu montować taką przyczepę jak najprędzej, chcemy po prostu tą lukę zapełnić.
Znany już jest koszt takiego urządzenia?
Tutaj oferujemy ją za 4000 zł, to jest cena brutto.
A jeżeli ktoś będzie chciał znaleźć więcej informacji, to gdzie ma się zgłosić?
Niech wejdzie na stronę www.forone.pl.
Michale, możesz mi zaprezentować, jak to w takim razie działa?
Z przyjemnością.